W ubiegłym tygodniu odbył się obowiązkowy egzamin ósmoklasisty. W tym czasie uczniowie rozwiązywali kolejno trzy testy z języka polskiego, matematyki oraz języka obcego. Egzaminu nie można oblać, ale podejście do niego jest niezbędne, by otrzymać świadectwo ukończenia ósmej klasy. W tym roku na terenie gminy Nowa Ruda do egzaminu przystąpiło 100 uczniów.
W tym roku szkolnym mamy dwie klasy ósme, jedna liczy 20 uczniów, druga 17, czyli łącznie przystąpiło do egzaminów 37 uczniów. Musimy pamiętać, że ten rocznik jest po dwuletniej zdalnym nauczaniu, także ósma klasa to była intensywna praca i uczniów, i nauczycieli. Mam nadzieję, że bardzo dobrze im poszedł ten egzamin, co się okaże w lipcu.
O tym, czy egzamin był trudny i co sprawiło najwięcej kłopotów, powiedzieli sami uczniowie.
No ciężko trochę było, był stres na pewno, ale <laughs> na pewno było łatwiej niż na próbnych egzaminach, bynajmniej moim zdaniem.
Mi poszło dobrze dosyć, w sensie w miarę. Napisałem opowiadanie na polskim, a najłatwiej mi na pewno poszedł angielski. Matematyka poszła ok, w miarę zrobiłem może parę błędów, a tak to było łatwo.
Na języku polskim opowiadanie. Nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, zemsty, no ale musiałam jakoś napisać.
Według mnie angielski był oczywiście najłatwiejszy. Polski trochę gorzej poszedł, bo myślę, że większość uczniów miało nadzieję, że będzie balladyna czy też kamienie na szaniec. No ale niestety była zemsta, ale jakoś poszło. Najgorzej było z rozprawką, nie przypadł mi temat do gustu.
Było naprawdę łatwo, spodziewałam się, że będzie gorzej i naprawdę myślę, że będzie wysoki nawet wynik. Najgorzej raczej z matematyką, ale też nie jest źle.
Naszą szkołę wyróżnia przede wszystkim bezpieczeństwo. Mamy trzy budynki. W jednym budynku mamy przedszkole, w drugim budynku mamy klasy 1-4, czyli te maluchy. Natomiast w tym budynku uczą się uczniowie klasy 5-8. Poza tym mamy bardzo wykwalifikowaną kadrę, oferujemy pomoc psychologiczno-pedagogiczną, wspieramy rozwój każdego ucznia.
Warto zaznaczyć, że szkoły gminne działają prężnie i efektywnie, sięgając po środki zewnętrzne na swoje dodatkowe działania. Dzięki takim programom jak Posiłek w szkole, Poznaj Polskę, Laboratoria Przyszłości, Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa wzbogacana jest oferta edukacyjna. A od września w każdej gminnej szkole rozpocznie się nowy projekt unijny pod nazwą Wiem, Umiem, Potrafię – Wsparcie edukacyjne uczniów szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Nowa Ruda w latach 2022-2023. Całkowity koszt programu to blisko 340 tysięcy złotych.